Witam Państwa w jednym z najpiękniejszych i najbardziej romantycznych miast w północnych Włoszech. Położona nad rzeką Adygą, Werona posiada liczne zabytki i dobrze zachowaną architekturę. Aby dojechać do centrum miasta Werony z lotniska, musieliśmy wydać 7 euro na autobus, gdzie automat nas oszukał i zabrał podwójną opłatę, nie wydając biletu. Jednym z najbardziej znanych symboli Werony jest Arena di Verona, rzymski amfiteatr z I wieku naszej ery, który jest trzecim co do wielkości tego typu budynkiem na świecie. Arena do dziś jest miejscem, gdzie odbywają się liczne koncerty i opery, zwłaszcza podczas słynnego festiwalu operowego. Co ciekawe, przepiękne centrum zadziwiło mnie dużą ilością Polaków. W porównaniu do innych włoskich miast, w Weronie język polski słyszałem praktycznie wszędzie, na każdej ulicy, gdzie byliśmy także i w Wenecji, i w Rzymie, co zobaczycie później, a tam nie było tak słychać języka polskiego jak tutaj. Werona zyskała też międzynarodową sławę dzięki dramatowi Romeo i Julia Williama Shakespeare'a. To właśnie tutaj znajduje się słynny dom Julii z charakterystycznym balkonem, który przyciąga zakochanych z całego świata. Chociaż historia Romea i Julii jest fikcyjna, legenda ta mocno wpłynęła na charakter miasta. Zobaczcie. Werona jest przykładem miasta, gdzie różne style architektoniczne harmonijnie się przenikają, tworząc unikalną i malowniczą atmosferę. Wyobraźcie sobie, że pomimo 30 stopni pojechaliśmy tego samego dnia do Wenecji. Wenecja natomiast to unikalne miasto we Włoszech położone na lagunie nad Morzem Adriatyckim. Jest znane ze swoich malowniczych kanałów, mostów i wspaniałej architektury, które przyciągają turystów z całego świata. Wenecja jest zbudowana na około 118 wyspach połączonych siecią kanałów. Najsłynniejszy z nich to Canal Grande, przy którym znajdują się liczne pałace i historyczne budowle, które zobaczycie później. To, na co również zwróciłem uwagę, są to naprawdę ciasne, wąskie uliczki. Z powodu specyficznego układu urbanistycznego, ograniczonej przestrzeni na wyspach, wiele uliczek w Wenecji jest wyjątkowo wąskich, czasem mających zaledwie metr szerokości. Te kręte, ciasne przejścia tworzą labirynt, w którym mieszkańcy i turyści poruszają się pieszo.
Wąskie uliczki często prowadzą do małych placów lub niespodziewanych zakrętów, odkrywając urokliwe widoki na kanały, mosty i zabytkowe budynki. To, co przed chwilą mogliście zobaczyć, to gondole, czyli tradycyjne weneckie łodzie, które od wieków są symbolem miasta i nadal służą do przewozu turystów po kanałach. Przy głównym placu akurat natrafiliśmy na oświadczyny. Naprawdę gratuluję jeszcze raz. Wieczorem powiem wam szczerze, że miasto jest na bardzo, bardzo urokliwe, natomiast w nocy czasem podróżując gdzieś tam między tymi zakamarkami, tymi wąskimi, ciemnymi uliczkami, człowiek tak naprawdę może zacząć się bać. W dalszym ciągu uważam, że jest to przepiękne, romantyczne miasto i polecam je odwiedzić. Koloseum, znane również jako Amfiteatr Flawiuszów, to jeden z najbardziej ikonicznych zabytków Rzymu i całego świata. Zbudowane w latach 70. naszej ery, Koloseum było największym amfiteatrem w starożytnym Rzymie, mogącym pomieścić około 50 tysięcy widzów. Według dostępnych danych w ostatnich latach przed pandemią COVID-19 Rzym odwiedzało rocznie około 10 milionów turystów. Co ważne, o czym też musicie pamiętać, najwięcej turystów odwiedza Rzym w miesiącach letnich, czyli od czerwca do sierpnia. W tym czasie miasto jest najbardziej zatłoczone, a ceny hoteli i innych usług są najwyższe. Przed waszymi monitorami ukazują się właśnie schody hiszpańskie. Składają się one z 135 stopni i są jednym z najpopularniejszych miejsc turystycznych na świecie. Choć ich nazwa pochodzi od hiszpańskiego placu, budowa została sfinansowana przez Francuzów, a znajdują się one we Włoszech. Choć Rzym jest obecnie stolicą Włoch, wcześniej tę rolę pełniły inne miasta, jak Turyn i Florencja. Rzym został stolicą dopiero w 1871 roku po zjednoczeniu Włoch. Pod jego ulicami znajdują się rozległe katakumby, w których chrześcijanie chowali swoich zmarłych w okresie prześladowań. Uwaga, przed wami znajduje się wejście do Zamku Świętego Anioła, gdzie koszt wynosi około 17 euro od osoby dorosłej. Natomiast jeśli jesteście młodzi, może tak to ujmę, koszt może wynosić 1 euro, bądź do wielu miejsc, widziałem także muzeów, wejście jest za darmo, musicie zwrócić na to uwagę.
Nie byłbym sobą, gdybym nie zwiedził również najmniejszego państwa na świecie, czyli Watykanu. Zajmuje on powierzchnię około 44 hektarów i znajduje się w sercu Rzymu. Jest siedzibą papieża i centrum Kościoła katolickiego. Watykan jest domem dla wielu ważnych zabytków, takich jak Bazylika Świętego Piotra, gdzie jak widzicie do wejścia czekaliśmy w upale 32 stopni około 2 godziny na wejście. Naprawdę masakra. Kaplica Sykstyńska z freskami Michała Anioła oraz Muzea Watykańskie. Choć Watykan jest mały, ma swoje własne służby, takie jak poczta, bank, straż, a nawet własne media. Watykan jest także miejscem pielgrzymek dla milionów wiernych z całego świata. Bazylika Świętego Piotra w Watykanie to jedna z największych i najbardziej znaczących świątyń na świecie. Znajduje się na miejscu, gdzie według tradycji został pochowany święty Piotr, pierwszy papież. Za projekt odpowiadali wybitni architekci, w tym Michał Anioł, który zaprojektował jej kopułę. Wnętrze bazyliki jest bogato zdobione i zawiera dzieła sztuki, takie jak Pieta Michała Anioła oraz ołtarz główny z baldachimem Berniniego. Bazylika Świętego Piotra jest centralnym miejscem liturgii papieskiej i jednym z największych, najważniejszych miejsc pielgrzymkowych dla katolików na całym świecie. Tym samym prawie gubiąc się na lotnisku Rzym Ciampino, chodząc z jednego do drugiego miejsca ponad 10 minut, chciałem Wam podziękować za oglądanie i widzimy się na Bałkanach.